No, tu PL znowu babci. Chciałbym wam pokazać moje dwa nowe boosterki. Mam nadzieję, że będzie coś dobrego. Najpierw chciałem wam się pochwalić jedną rzeczą. Mianowicie nauczyłem się używać pałeczek. Kiwi, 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 kiwi. Szpan. Nawet już ryż jem. Dobra, to zacznijmy. Już wam otworzyłem, ale jeszcze nie wiem, co jest w środku. O. Pierwszy to już widzimy, że to jest Turtwig, którego mam niestety. Więc tak. Turtwig, sekundę, tu wytrę, zaparowało. To tak, Turtwig mam. Energy mam. O, nie mam. Dusclops. Ładny, 80 HP. PZ, sorry. Tu mam Kaskon, mam go. Chimchar mam. Pokeball mam. Riolu mam, ale holo, spoko. I o ja, Staraptor. Błyszczący. Hatot nie mam, spoko. I Shinx. Więc podsumujmy, nie mam tak. Shinx, Haton, Staraptor i tutaj mamy Dusclops oraz tutaj Riolu. Mam go, ale holo, przyda się. I czas na otwarcie drugie. No już otworzyłem. Nie wiem, jeszcze w środku już nie mogę plakat. Pierwszego widzimy, już go nie mam. Cliffa. Spoko, nie mam. O, Sphinx właśnie mi się tu trafiło w tych wcześniejszych. Trudno, powtóreczka. O, Onix! 90 HP PZ. Spoko. Glameo. Glameo jakiś. O ile tak się to wymawia. Ewolucja od razu tego Glamoa. Purugl. Tu mam Wurmple. Riolu, to tu mam Holo. O, Dustox. Holo, to się przyda. A i tu dwa, które mam. Plus Power i Uno D.
A więc podsumujmy to opakowanie. No to oczywiście Holo Dustox, którego mam, ale się przyda. To mam. A więc tak najpierw Glameow. Piękny kotek. Ewolucja tego Glameowa Purugly. Onix. Bardzo fajny. Oraz Cliffa. Tyle mam nowych. Jeszcze pokażę wszystkie, które będę miał do wstawienia. Riolu Holo. Jeszcze przyznam tu ciekawostki. Emanacja Pokémon, wysokość 0,7 metra, waga 20,2 kg. Cliffa, wysokość 0,3 metra, waga 3 kg. O, Onix to jakiś ciężki, bardzo musi być. Wysokość 8,8 metra, waga 210 kg. No ten kot też jest niczego sobie, ten ewolucja. Wysokość 1 metr, waga 43,8 kg. Kociak Pokémon pół metra, czyli już dwa razy mniejszy od ewolucji i 3,9, czyli ponad 10 razy cięższy jest ten ewolucja jego. O, i tu jest, pisze kociak Pokémon, a tu już tygrys Pokémon. Tu mam takiego, ale to jest holo. Dustox, toksyczna ćma Pokémon, wysokość 1,2 metra, 31,6 kg. Dusclops, sygnał Pokémon, wysokość 1,6 metra, waga 30,6 kg. Staraptor, wysokość 1,2 metra, 24,9 kg. Chatot, nutka Pokémon, wysokość pół metra, waga 1,9 kg. Icinx, błysk Pokémon, pół metra, waga 9,5. I to by było na tyle. To jeszcze pokażę boosterki. Cześć.